Witam. Mamy dzisiaj dwudziestego ósmego października, godzina szesnasta pięćdziesiąt. A my w dalszym ciągu wykonujemy orkę siewną ciągnikiem New Holland T sześć sto sześćdziesiąt i pługiem zagonowym firmy KOJA pięcioskibowym o zabezpieczeniu resorowym. Wykonujemy orkę pod zasiew pszenicy. Warunki mamy dość ciężkie. Glina, ale pług ten idzie dość lekko. Traktor nie ma z uciągiem tego pługa najmniejszego problemu. Odkładnie dobrze kryją, są dobrze wyprofilowane. Orka wygląda w ten sposób. O, jak Państwo widzą, oramy ścierń, na które zostało rozsiane wapno węglanowo-magnezowo, magnezowe w jednej dawce. Ponieważ jest ten ścierń mieszany z wapnem, to drugą dawkę wapna rozsiejemy bezpośrednio na orkę przed siewem i przystąpimy do siewu pszeniczki. Spalanie tegoż traktora w połączeniu z tym pługiem na glebach klasy szóstej wynosi dziewięć litrów, a na glinach wynosi ponad trzydzieści. Wjeżdżamy na górkę, ale ciągnik dosyć sobie radzi, nie czuje. Pole ma sześćset pięćdziesiąt metrów długości, przyjemnie się ora pługiem.
Pozdrawiam i zapraszam do następnego odcinka.